Cześć, z tej strony Kryspo, witam was bardzo serdecznie w ostatnim filmie w 2024 roku. O matko, moi drodzy, co mogę powiedzieć? Życzę wam wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystko, żeby było jak najlepiej w nowym roku 2025, który rozpocznie się za kilka godzin. Tak, moi drodzy, co mogę powiedzieć ode mnie? No, jest to też film, po opisie, wiecie, w opisie jest napisane podsumowanie, znaczy w tytule. Moi drodzy, chcę z wami podsumować też ten rok, który no dla tego kanału, nie oszukujmy się, nie był najlepszy. Albo można i powiedzmy, że był najgorszy w całej działalności tego kanału. O, tak będzie lepiej. Odkąd powstał, ale no trudno. No, czym to jest spowodowane? Na pewno moją, <clears throat> nie wiem, jakby to powiedzieć, moją kiepską działalnością. O, może tak będzie lepiej w tym roku. Dlaczego tak mówię? No moi drodzy, no nie będziemy się oszukiwać, że tak naprawdę od początku tego roku 2024 to są tak naprawdę same przerwy, były znaczy się, a zakończyły się już wam mówię, dopiero w 12 października, więc no myślę, że od 12 października działam regularnie, można, no powiedzmy, że regularnie. <clears throat> No i co mogę powiedzieć? No i niestety, no jest to też moja wina, wiem. Czyli można powiedzieć, że brzydko mówiąc przewaliliśmy ile? No prawie cały rok tak naprawdę, no. No końców. Także no słabo, no niestety, no tak wyszło. Jeśli jesteście ze mną z najdłużej, czy tam po prostu znacie mnie dłużej, no to wiecie, że co roku była u mnie seria pod nazwą Świąteczne Daily, które było w każde święta, znaczy no najczęściej od grudnia do Wigilii, czyli 24 grudnia, no ale niestety w tym roku się nie pojawiła, niestety. No i to też tak, no trochę smutek, myślę. <clears throat> No ale niestety się nie pojawiło <clears throat> no niestety z dużej ilości powodów. Pierwsza to jest taka, że czasu by zabrakło. Myślałem, żeby to zrobić tak jak rok temu, czyli zacząć gdzieś chyba to powiem bodajże jest no kilka dni przed Wigilią po prostu. No ale niestety się nie udało, nie było żadnego filmu. Znaczy był film, ale to nie było świąteczne daily, po prostu o to mi chodzi, nie? <clears throat> Także no niestety, no tak to wygląda w tym roku. No i niestety myślę, że z roku na rok coraz będzie z roku na rok będzie coraz gorzej i chyba, no nie wiem, no chyba się zakończy tą serię. No nie wiem, zobaczymy, co będzie za rok. Myślę, że raczej będzie gorzej niż teraz, czyli w ogóle nie będzie znowu. No i nie wiem, co dalej z tą serią będzie, no ale no trudno, moi drodzy, no tak to wygląda. No a drugi przypadek jest taki, znaczy drugi powód, o tak będzie lepiej. <clears throat> Drugi powód jest taki, że no kurczę, no nie wiem, z czego by tutaj <laughs> nagrać tak naprawdę te daily. Może bym, no dobra, może bym pomysł bym znalazł, ale no wiecie, no. No średnio mi się to widzi. No ale no trudno. Tak wyszło, moi drodzy. No, co mogę powiedzieć? No i tak, no i co mogę? No i teoretycznie mogę wam powiedzieć, że <clears throat> no jeśli chodzi o ten rok, tak, 2024. Tak. No w tym filmie, znaczy w tym roku, nie w tym filmie, zostało, nazwijmy to, wyprodukowanych, możemy to tak nazwać, filmów, no powiem wam, że jak to wczoraj widziałem, poza nagrywkami to się przeraziłem. Czekajcie. No oprócz shortów, no to około 15 filmów mamy w tym roku. Także no trzeba powiedzieć, że no wiem, że wstyd. Nie no, naprawdę, no słuchajcie, najgorszy rok naprawdę w działalności, no ale to jest moja wina, tak, wiem. <clears throat> Najgorszy rok, najgorszy, zdecydowanie najgorszy. Bardzo mało filmów, już nie liczę tutaj shortów, bo shortów trochę więcej. Chociaż, no nie więcej. No ale chodzi mi, że nie liczę po prostu shortów, ten rok był po prostu tragiczny.
Pod względem tego kanału. A jeśli chodzi o życiowe, no to nie było aż tak źle. Średnia półka, o tak bym powiedział. No po prostu zwykły rok i tyle. Co będzie w 25 roku? No tego powiem wam nie wiem. W sumie, no. Ale myślę, że będzie ciekawy ten rok. I tego też wam życzę, żeby był jak najlepszy oczywiście. <clears throat> No i co mogę jeszcze dodać od siebie? No chyba wszystko powiedziałem już w sumie. No ale no słuchajcie, no w tym roku na pewno będzie więcej filmów. Już takich przerw nie planuję, żeby były na przykład na pół roku. To w ogóle powiem wam, te przerwy, kilka ich było w tym roku, one chyba naprawdę, no to był mój największy błąd działalności, myślę. No ale teraz mam dużo pomysłów na filmy, na pewno. I to, co trzeba jeszcze powiedzieć, to tak. Czeka na was dużo filmów. Znaczy dużo, no. Po nowym roku, no jeszcze jest kilka filmów do publikacji, ponieważ <clears throat> Boże. <clears throat> Ponieważ tak jak zauważyliście albo nie, no ostatnio lecą filmy z Gdańska, które zapowiadałem no już dość dawno. Czyli już wam mówię kiedy, no z 2 miesiące temu ponad. I one właśnie teraz są publikowane. Tak. I to jest drugi film, teraz od 7 dni jest na kanale. No i jeszcze są na dysku, znaczy z tego co widziałem, mam jeszcze 2 do publikacji, albo 3, już nie pamiętam. No to to jeszcze czeka przed wami, czyli mam taki zapas, nazwijmy to. A potem, no myślę, że pojedziemy znowu z Robloxem. Tak jak to zaczynaliśmy, nazwijmy to. No też głupio tak mówię, zaczynaliśmy. W końcu ten kanał ma prawie 3 lata już, no ale no dobra. Tak, no ale no mówię, no tak to wygląda. Tak myślę, że pojedziemy, chociaż jeszcze przed tym na początku stycznia planuję znowu wyjechać do Gdańska, więc troszkę tych materiałów będzie z niego. Zobaczymy, czy to się uda. Zresztą też nagrałem windę z Rem ze Słupska. I widzę, że ma ona ponad 1000 wyświetleń, co jest dla mnie szokiem. Ponieważ no naprawdę zrobiła no nieźle to wszystko. No tutaj jestem w szoku. I to fajnie i myślę, że tego typu filmy będą też wrzucane. Natomiast tutaj to ciężki temat, bo trzeba jednak w jakieś lepsze miasto pojechać, nie oszukujmy się, że w mieście, w którym mieszkam, no nie oszukujmy się, no nie ma za bardzo co nagrywać. Jest kilka tak naprawdę wieżowców, chociaż nie wiem, czy to można nazwać wieżowcem, bo najwyższy budynek w tym mieście ma 11 pięter tak naprawdę. No, znaczy chodzi mi o mieszkalny, tak? Wieżowiec. <clears throat> Coś takiego, nie?
A także no nie wiem, no ale jeśli chodzi o przyszłość tego kanału, no to powiem wam tak, no już zaplanowałem sobie dużego tripa na wakacje. O, może tak będzie lepiej. Tak, wakacje 2025 oczywiście. No i jeśli to dojdzie do skutku, to powiem wam, że dużo filmów się szykuje wakacje, bo już kilka rzeczy zaplanowałem. Oczywiście mowa o wyjazdach do kilku miast, nie, tym razem oczywiście będzie Gdańsk, nie tylko, ale będą też inne miasta, w tym do Warszawy, ponownie. Z tym, że no tutaj to już jest troszeczkę ciężki temat, ponieważ no nie oszukujmy się, jest to dość daleko z Pomorza. Chociaż no nie aż tak daleko może, no ale to jest dość kosztowna trasa, natomiast myślę, że <clears throat> to dojdzie do skutku. Tak, no i myślę, że jeszcze kilka miasta na Pomorzu zostaną nagrane i po prostu odwiedzę. I będą z tego filmy. I myślę, że na pewno już mam, może nie będę mówił, ten kto ma wiedzieć, ten wie, ale jedno z, może podpowiem z pobliskich miast Gdańska, albo w sumie to dwa może. Bo no nie jestem pewien, ale myślę, że jedno na pewno, ale dwa to tak jeszcze myślę, co tam tak naprawdę nagrać, no ale no pewno by wiecie o czym mówię. Ale to się dowiecie wtedy, kiedy te filmy będą. No. No i moi drodzy, no i co? Chyba wszystko powiedziałem. Rozgadałem się, jak nie powiem co. Tak, wiem. To jeszcze raz mogę powiedzieć, no słuchajcie, wesołego Sylwestra. Żebyście mieli wszystko jak najlepiej i oby ten kanał działał jeszcze lepiej w tym roku, znaczy ten, który zaraz będzie. Żeby była jeszcze lepsza działalność, no i już, no i tyle, no. Także już nie gadam, już się rozgadałem, jak nie powiem co, ale po prostu wesołego Sylwestra życzy KryspoRegio, wesołych, nie świąt, ale święta już były, po prostu wesołego Sylwestra, spełnienia marzeń. No i co? Dzięki za ten rok. Myślę, że nie był najgorszy, ale nie no, był najgorszy. Nie róbmy z siebie nie wiadomo kogo. No ale no był najgorszy, tak? Ale następny będzie na pewno lepszy. Dzięki za ten rok. Udanego Sylwestra. Pobawcie się, zabawcie się trochę chociaż. I do następnego roku.